Wyobraź sobie starożytny sekret, tajemnicę, która może otworzyć drzwi obfitości we wszystkich dziedzinach twojego życia. Ten sekret jest schowany w zwykłym kawałku papieru, gdzie numer osiemset osiemdziesiąt osiem jest kluczem do odkrycia ukrytej mocy dobrobytu. Jesteś gotowy, by zanurzyć się w tej podróży transformacji? Numer osiemset osiemdziesiąt osiem to więcej niż tylko sekwencja cyfr. W rzeczywistości jest to starożytny symbol bogactwa i pełni, niezgłębione źródło możliwości i sukcesu. Pisząc go trzy razy, wzywasz potężną siłę, która może kształtować twój los na twoją korzyść. A teraz masz szansę doświadczyć tej magii osobiście. Wszystko, czego potrzebujesz, to pusty kawałek papieru i długopis. Proste, prawda? Ale efekty mogą być nadzwyczajne. Przez osiem kolejnych nocy położysz ten papier pod swoją poduszką. Ale to nie jest zwykły papier. To katalizator zmiany, portal do bardziej obfitej rzeczywistości. Za każdą noc, gdy śpisz, numer osiemset osiemdziesiąt osiem pracuje cicho, przyciągając do twojego życia całą obfitość, którą zasługujesz. I to jeszcze nie wszystko. Aby jeszcze bardziej wzmocnić tę technikę, podzielę się dodatkowym wskazówką, która przyspieszy twoje rezultaty. Ale najpierw dołącz do tej społeczności transformacji. Zapisz się na kanał teraz i podziel się w komentarzach, z jakim głównym wyzwaniem aktualnie się borykasz. Jesteśmy tu, aby pomagać sobie nawzajem osiągać nasze cele i prowadzić życie pełne obfitości. Co jeszcze czekasz? Sekret obfitości jest na wyciągnięcie ręki. Wystarczy zwykły kawałek papieru, numer osiemset osiemdziesiąt osiem i twoja gotowość do zmiany. Dołącz do nas w tej podróży transformacji i odkryj, co przyszłość ma dla ciebie. Teraz na kawałku papieru poświęć chwilę na połączenie się ze swoim najgłębszym pragnieniem. Zamknij oczy i wyobraź sobie wyraźnie, co chcesz zmanifestować w swoim życiu. Bądź konkretny, bądź odważny. Wyobraź sobie, że już doświadczasz tego pragnienia, jakby było ono rzeczywistością namacalną. Czy to dodatkowe dziesięć tysięcy złotych, nowy, błyszczący samochód dla swojej rodziny, czy wymarzony dom, z każdym szczegółem starannie zaprojektowanym dla twojego komfortu i szczęścia. Mając tę żywą wizję w swojej wyobraźni, napisz swoje pragnienie osiem razy, jeden pod drugim, na tej samej stronie papieru. Każde słowo, które piszesz, jest deklaracją twojej mocy manifestowania twoich najgłębszych pragnień. Aby jeszcze bardziej wzmocnić tę moc, dodaj wyraz wdzięczności, jak na przykład dziękuję Wszechświecie za obdarzenie mnie tą obfitością lub jestem głęboko wdzięczny za spełnienie tego pragnienia w moim życiu. Pamiętaj, aby szczegółowo opisać swoje pragnienie z całym bogactwem swoich emocji. Opisz nie tylko to, czego pragniesz, ale także to, jak będziesz się czuć, gdy to osiągniesz.
Wyobraź sobie pulsującą radość w swoim sercu, uczucie spełnienia, które zalewa każdą włókną twojego istnienia. Im bardziej emocjonalnie łączysz się ze swoim pragnieniem, tym bardziej staje się ono potężne. Podczas pisania swojego pragnienia zanurz głęboko w doświadczenie. Poczuj, jak długopis płynie gładko po papierze, ożywiając twoje najgłębsze aspiracje. Każde napisane słowo jest krokiem w kierunku realizacji twojego marzenia. I kiedy skończysz, trzymaj ten papier z powagą, wiedząc, że właśnie posiałeś ziarna swojego przyszłego zbioru. Umieść go pod swoją poduszką z pewnością, wiedząc, że przez kolejne osiem nocy będzie cicho pracować, aby sprawić, że twoje pragnienia staną się rzeczywistością. Czuj się swobodny, aby dzielić się swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Jesteśmy wszyscy razem w tej podróży manifestacji i osobistego wzrostu. I pamiętaj, że wszechświat działa na twoją korzyść. Zaufaj procesowi i pozwól sobie na przyjęcie całej obfitości, która na ciebie czeka. Po napisaniu swojego pragnienia i numeru osiemset osiemdziesiąt osiem nadszedł czas, aby zanurzyć się w praktyce transformującej, która przeniesie twoje marzenia z papieru do rzeczywistości. Ale najpierw upewnijmy się, że jesteś w pełni przygotowany na to, co nadejdzie. Starannie złóż papier, czując energię swojego pragnienia pulsującą przez twoje ręce. Umieść go pod swoją poduszką z powagą, wiedząc, że każda noc będzie okazją do zbliżenia się do jego manifestacji. Jeśli wolisz, umieść go w zielonym woreczku symbolizującym obfitość, która jest gotowa wkroczyć w twoje życie. Teraz każdej nocy przed snem wejdź w stan głębokiego relaksu. Przeczytaj swoje pragnienie i numer osiemset osiemdziesiąt osiem osiem razy, pozwalając słowom przeniknąć twoje umysł i serce. Zamknij oczy i zanurz się w żywym obrazie spełnionego już twojego pragnienia. Poczuj radość, wdzięczność i spełnienie, które przesycają każdy aspekt twojego życia. W tym świętym momencie otwórz swoje serce i złoż modlitwę do Wszechświata, do boskości, z którą najbardziej się łączysz. Proś z szczerą wiarą i pewnością, wiedząc, że Wszechświat zawsze nas słucha i odpowiada na nasze najgłębsze prośby. Poczuj pewność, że twoje pragnienie już jest w drodze, gotowe do manifestacji we właściwym czasie. I kiedy skończysz, podziękuj. Podziękuj Wszechświatowi, podziękuj życiu za wszystkie błogosławieństwa, które nadchodzą. Oddaj swoją intencję Wszechświatowi w pełni pewny, że zostanie ona odebrana i uhonorowana. A potem oddaj się snowi, wiedząc, że każda noc to nowa okazja do wyrównania swoich marzeń i życia życia, które zasługujesz. Z każdą minącą nocą poczuj się coraz bardziej wzmocniony, bardziej połączony, bardziej pewny w mocy manifestacji. Bo ty jesteś twórcą swojej rzeczywistości, a Wszechświat zawsze działa na twoją korzyść. Zaufaj procesowi, zaufaj sobie i wiedz, że wszystko, czego pragniesz, jest w drodze.
Teraz pozwólmy sobie na eksplorację tego, co robić oprócz po prostu czytania swoich pragnień każdej nocy. W drugą noc dodaj kolejną liczbę osiemset osiemdziesiąt osiem do papieru, wzmacniając jeszcze bardziej energię obfitości w Twoim rytuale. W ciągu kolejnych ośmiu kolejnych nocy powtarzaj ten proces, dodając jedno osiemset osiemdziesiąt osiem każdej nocy i ponownie potwierdzając swoje pragnienia z determinacją i przekonaniem. W dziewiątą noc stajesz przed kluczową decyzją. Możesz zdecydować się spalić papier, pozwalając swoim intencjom swobodnie przepłynąć do wszechświata, wyrażając jednocześnie wdzięczność za ich wcześniejsze spełnienie. Alternatywnie możesz złożyć papier i przechować go w portfelu, wzbogacając go energią obfitości, którą rozwijałeś podczas rytuału. Jeśli wolisz, możesz po prostu pozostawić papier pod swoją poduszką lub materacem, ufając, że twoje intencje są mocno zakorzenione w wszechświecie. Teraz, zanim podzielę się dodatkową wskazówką, aby przyspieszyć twoje wyniki, nadszedł czas na głęboką refleksję. Zadaj sobie pytanie, kim naprawdę jestem? Czy żyję życiem moich marzeń, pełnym szczęścia, obfitości i satysfakcjonujących relacji? Czy jestem uwięziony w stagnującej rutynie, nie osiągając mojego prawdziwego potencjału? Często widzimy inne osoby odnoszące sukces. Wydaje się, że bez wysiłku, podczas gdy my walczymy i czujemy się uwięzieni. Dlaczego? Te pytania dotyczą nie tylko odkrywania naszych najgłębszych pragnień, ale także przejmowania kontroli nad naszym życiem. Chodzi o uznanie, że zasługujemy na więcej niż tylko istnienie. Zasługujemy na rozwój. W następnej części podzielę się dodatkową wskazówką, która może rewolucjonizować Twoją podróż ku obfitości i spełnieniu osobistemu. Kluczem do prawdziwie satysfakcjonującego życia jest samopoznanie. Ludzie, którzy żyją w obfitości finansowej, zdrowiu i satysfakcjonujących relacjach, mają coś wspólnego. Znają siebie najlepiej. Samopoznanie to nie tylko narzędzie do sukcesu, to pilna potrzeba dla tych, którzy dążą do pełnego życia we wszystkich obszarach. Refleksja nad tym, kim naprawdę jesteś i co cię napędza, to pierwszy krok do odblokowania całego potencjału, który tkwi w tobie. Wyobraź sobie, ile okazji zostało zmarnowanych tylko dlatego, że nie jesteśmy zgodni z naszymi prawdziwymi pragnieniami i celami. Samopoznanie nie tylko oświetla drogę do sukcesu, ale także dostarcza wewnętrznego kompasu, który kieruje twoimi decyzjami i działaniami. Teraz, aby uczynić swój rytuał manifestacji jeszcze potężniejszym, rozważ dodanie olejku eterycznego z cytryny. Ten olej, znany ze swoich właściwości przyciągających pieniądze i obfitość, może być cennym dodatkiem do twojego procesu manifestacji. Wystarczy kilka kropel na dłonie, delikatnie aplikowanych na używanym w rytuale papierze, aby wzmacniać energię twojego życzenia i przyciągać jeszcze większą obfitość do twojego życia.
Łącząc moc samopoznania z energią olejku cytrynowego, wzmacniasz swoje połączenie z wszechświatem i tworzysz sprzyjające warunki dla spełnienia Twoich najgłębszych pragnień. Podróż ku szczęściu, obfitości i osobistemu spełnieniu rozpoczyna się od poznania samego siebie i pogłębia się z każdym świadomym krokiem, który podejmujesz w kierunku swoich celów. Oprócz wcześniejszych etapów masz opcję zintegrowania mocy białej świecy i cynamonu do swojego rytuału manifestacji. Biała świeca, symbol czystości i uwalniania energii, odgrywa kluczową rolę w procesie spalania papieru z zapisanymi pragnieniami. Zapalając świecę i pozwalając płomieniowi skonsumować papier, nie tylko uwalniasz swoje intencje dla wszechświata, ale także nawiązujesz głębsze połączenie z kosmicznymi siłami, które mogą pomóc Ci zrealizować Twoje marzenia. Po ukończeniu tej części ważne jest ostrożne zdmuchnięcie świecy, symbolizujące zakończenie rytuału, ale także zachowanie płomienia Twojej intencji w Tobie. Możliwość ponownego zapalenia tej samej świecy w kolejnych dniach nie tylko wzmacnia Twoje prośby do wszechświata, ale także odnawia Twoje nadzieje i energię, napędzając Cię do wytrwania w dążeniu do celów. Ponadto cynamon, znany ze swoich właściwości przyciągania obfitości, może być potężnym dodatkiem do Twojego rytuału. Posypanie trochę proszku cynamonowego na używanym papierze infuzuje Twoje intencje energią obfitości i wzrostu. Ta praktyka nie tylko wzmacnia skuteczność Twojej prośby, ale także nadaje papierowi pozytywną wibrację niezbędną do przyciągnięcia błogosławieństw wszechświata. Zrozumienie symboliki tych elementów i praktykowanie ich z intencją i świadomością może istotnie zwiększyć skuteczność Twojego rytuału manifestacji, zapewniając głębszą i bardziej przekształcającą podróż w kierunku realizacji Twoich najgłębszych pragnień. Kluczowe jest zrozumienie, że praca z elementami metafizycznymi takimi jak te używane w tym rytuale ma moc wpływania zarówno na nasz wewnętrzny, jak i zewnętrzny świat. Jednak dążenie do obfitości nie polega tylko na gorących życzeniach, ale również na działaniu z determinacją i zaangażowaniem. Ważne jest, aby być czujnym i gotowym do działania, gdy inspiracja wywołana rytuałem się ujawni. To właśnie teraz należy przekształcić intencje w konkretne działania, harmonizując nasze wysiłki z aktywowanymi energiami podczas procesu rytualnego. Kiedy poczujesz się zmotywowany po rytuale, bądź gotowy podejmować zdecydowane kroki w kierunku swoich celów. Pamiętaj, że metafizyka faworyzuje tych, którzy łączą intencje z pilną akcją. Dlatego odważnie podejmuj okazje, które pojawiają się na twojej drodze, ponieważ to one prowadzą do spełnienia twoich marzeń. Nie pozwól, aby strach paraliżował twoje ruchy. Zamiast tego działaj na podstawie tego, co zostało zrytualizowane i napisane na papierze. To teraz czas, aby materializować w rzeczywistości to, czego szukasz osobiście i duchowo. Wierz w transformacyjną moc twoich działań połączonych z rytuałem i obserwuj, jak rzeczy, które zostały zmanifestowane na papierze, zaczynają się materializować w twoim życiu.
Integrując praktykę rytualną z proaktywnym i zdeterminowanym podejściem, odblokowujesz cały potencjał do tworzenia obfitującego i pomyślnego życia, którego pragniesz. Pamiętaj, że prawdziwa moc manifestacji tkwi w harmonii między intencją a działaniem i że jesteś w stanie aktywnie kształtować swoje przeznaczenie poprzez tę potężną, synergiczną współpracę.